Siemka wszystkim, ja jestem Dariis i w tym materiale chciałbym przedstawić, jak podłączyć, jak ustawić FarmStick do PlayStation. Jest to dość nowe, świeża rzecz i myślę, że to jest dość, dość ważne, ponieważ ja byłem przekonany, że ten FarmStick jest urządzeniem, gdzie można podłączyć tak zwanym plug and play, czyli podłączam do konsoli i odpalamy i gramy. No niestety nie jest tak, jeśli chodzi o instrukcje, które są podane nam na opakowaniu, czy w instrukcji, również nie są takie jasne, żeby można było odpalić ten kontroler. Szczególnie, że przy pierwszym uruchomieniu kontroler działa w interfejsie PlayStation, a po wejściu do gry po prostu potrafi nawet zawiesić grę. Dobra. Za chwilę odpalę konsolę i będziemy działać. Na początku jeszcze przekażę tak, że bardzo ważne jest to światełko tutaj. Ono ma ważną funkcję, która będzie nam mówiła, jakie ma ustawienie. Zaraz wam pokażę. Tutaj jest na pudełku podane funkcje, które przypisane są do danego światełka. No i przycisk, który po prostu zmienia nam te funkcje. I to jest też również nieintuicyjne, to za chwilę Wam pokażę. Przycisk, o którym mówiłem, jest tutaj, zaraz obok kabelka, który podłączony jest do PlayStation. Dobra, myślę, że możemy to odpalić. Dobra, mamy odpalony interfejs z PlayStation, odpaliłem go poprzez kierownicę. Kontroler nie działa, bo nie jest odpalony. Teraz włączę kontroler, żeby odpalić go również poprzez przycisk PlayStation. Teraz jest podłączony FarmStick. Jeśli sobie teraz ruszymy, można zmieniać sobie tutaj cokolwiek ustawienia, można wejść w ten wyszukiwarkę, no cokolwiek. Ten joystick będzie działać. Ale poprzez uruchomienie tego joysticka, a czyli tego FarmSticka, w trybie tym niebieskim kierownica nie będzie działać. Także jeśli będę chciał coś ten, to przejmuję funkcję kontrolowania w tym momencie. Dobra, jeśli tak działa, bo tak sobie pomyślałem, to odpalamy grę, prawda? Czemu nie? Wciskam sobie X-em, gra będzie odpalana.
Tak, będzie pierwsze intro. W tym intrze można po prostu ominąć to, jak i również demo, poprzez wciskanie X-a. No i w tym momencie już X nie działa. I już przestaje tutaj funkcjonować. Pamiętajmy, tutaj światełeczko dalej jest niebieskie. To jest zaraz po włączeniu, uruchomieniu kontrolera. Dobra, teraz uruchomię kierownicę, żeby ominąć demo. Kierownica z powrotem jest uruchomiona i na kierownicy sterunki działają. Klawisze sterujące działają. Teraz tak, kontroler nie działa, bo funkcję kontrolowania przejęła kierownica. I teraz tak, żeby działał ten FarmStick, trzeba ustawić tutaj światełko pomarańczowe, niestety musi być. Wtedy to będzie przypisane właśnie do współpracy z kierownicą. Kierownica jest uruchomiona, więc jak tutaj przyciskam, nic tu nie działa nadal. Dobra, jedziemy teraz. Wciskamy przycisk ten, o którym mówiłem przy tym kabelku. Musi być wciśnięty przez co najmniej 2 sekundy. Jak go wcisnę, światełko tu zacznie mrugać, puszczam, jeszcze raz naciskam i wtedy się zmienia kolor. Wtedy to światełko tutaj będzie potwierdzać, że to ustawienie jest ustawione. Ok. Można zrobić tak ponownie. Jeszcze raz. Zielone, pomarańczowe i wtedy będziemy ustawiać. O, jest ustawione pomarańczowe. Także jeszcze raz pokażę. Jest niebieskie znowu. Pomarańczowe będzie migać. Ustawienie jest zatwierdzone, czyli mamy z powrotem niebieskie. I znowu 2 sekundy. Także tu są 4 kolory. Mamy niebieski, mamy czerwony, mamy zielony i pomarańczowy. Pomarańczowy nas interesuje, no tak jak było na diagramie tam pokazane, ma być na pomarańczowym do współpracy z kierownicą, więc możemy to sobie za jednym razem przełączyć od razu do pomarańczowego. Także 2 sekundy, mruga, raz, czerwone, zielone, pomarańczowe, to nas interesuje. Za chwilę się potwierdzi. Proszę, jest zatwierdzone. Teraz kierunek w dół i jak widać na interfejsie przesuwa się. Można sobie wziąć X, wchodzimy, kółko, wychodzimy, działa. Tyle zachodu. A może zepsuć humor. Jeśli odpalimy sobie, nie będziemy wiedzieli, dlaczego kontroler nie działa w wejściu do gry, bo na interfejsie pracuje.
Także to jest ważne, żeby sobie zapamiętać, żeby to zrobić. Ja tej informacji szukałem na stronie producenta, szukałem na opakowaniu, nigdzie nie znalazłem, po prostu dopiero jak wszedłem na forum Reddita, tam dopiero była informacja podana, że trzeba właśnie w ten sposób to zrobić. Więc pomyślałem, że zrobię materiał. Voila, macie. Komu się przyda, proszę bardzo, może zostawić reakcję w postaci lajka, komentarza, dislike'a, cokolwiek. Bardzo ważne, żeby cokolwiek po sobie zostawić. To bardzo mi pomoże w przyszłych materiałach. Także to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.